Witam, witam, witam.
Siemaneczko.
Czemu wyjście z ekipy tamtej?
No, bo on tam jeszcze gra, wiesz?
A, dobrze, to ja zaproszę ich obu w takim razie.
A chcesz grać oddziały czy duosy?
Teraz możemy parę zagrać, ale zaproszę.
No to daj parę i później ich zaprosimy.
Dobrze.
A widziałeś ten film, co ci posłałem?
Nie byłem na tym. Nie byłem na Facebooku jeszcze. Co to jest za film?
No taki o budowaniu coś tam.
Dobrze, obejrzę go tam w którymś momencie.
Dobra.
Swoją drogą ta strona ze statystykami mi się zmieniła i teraz już nie jest tak fajna, jak była. Halo, halo, słychać mnie?
Czekaj, czekaj, bo oglądam filmik.
Dobrze.
Jestem takim, co mówiłeś?
Mówiłem, że strona ze statystykami się zmieniła i co prawda jest bardziej czytelniejsza, ale jest gorsza, bo usunęli wiele rzeczy, z których korzystałem.
No. No, zauważyłem, że się zmieniła.
Nie ma ani kills match, co było dla mnie najważniejsze, ani average match time, czyli średni czas na mecz, ani też niektórych innych rzeczy nie ma.
No ja tak spadłem na 1, 1, 1 w tym ranking. Aha. Nie. Ale do przeciwników jest negatywny.
Jeszcze raz, bo musiałem typa zabić.
O, jakiś orzeł, co to za orzeł?
Jaki orzeł?
No nie, zebrałem orła ze skrzynki. To jest dziwna akcja.
Tu jakiś typ jest powalony.
Jakiegoś orła zebrałem ze skrzynki, nie wiem, co on robi.
A mogę zobaczyć, co to jest za orzeł?
No jasne. Poczekaj, może... O ty, lata, patrz.
Co lata? O, widzę, jakiś obszar się pojawił. To jest taki robociany orzeł trochę.
No taki dron masz, wrzucę ci go. Masz, to ty sobie możesz...
Chcę spróbować go użyć, zobaczymy, co będzie. A, to jest dobre, bo ja jestem w danym miejscu
Ty!
i mogę sobie monitorować. To jest bardzo dobre narzędzie.
Mhm.
Dlatego, że nim... Widziałem to. Nim po prostu latam jak dronem i mogę oznaczać przeciwników z oddala, a nawet po prostu zwiedzać teren, nie będąc w danym miejscu.
Okej.
Ja go sobie wezmę. O. On ma bardzo mało. No, świetnie. Już jest dobity praktycznie. O, jest chociaż średnie pociski. Super. No skąd ta bandażownica?
Okay. Bo lamka była.
A, dobra.
Dobra, ładnie. Kile jakieś padły.
Nie no, ładnie, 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 ładnie. Ja mam co prawda jednego, ale zawsze to coś.
Ale to nie jest ważne.
Ważne jest to...
Jak to powiada Mehink, ważna wygrana.
Nie tylko ja tak powiadam, tylko kiedyś...
Ja tak powiadałem.
Ja się tego nauczyłem właściwie od tego, z kim gram.
Ode mnie.
Najczęściej.
Dobra, chodź tutaj, bo sobie podniesiemy tą flagę.
O kurczę, to był błąd akurat. Nieważne.
Padłeś, czy co?
Puściłem orła. Zamiast samemu lecieć.
<laughs> Ciekawy ten orzeł.
Tak, bo on może obserwować teren. Mogę się dowiedzieć, gdzie są przeciwnicy, a mam wtedy 100% pewności, że przeciwnik mnie nie zobaczy. A co najwyżej drona.
W sumie to ja już pocisków mam pełno, to sobie to zbierz. Jakby tam coś ciekawego było z broni, to powiedz.
No. Oni trójki grają ci. Tamci. Trójki jakieś grają, słyszałem, widzę. DMR, super, DMR. Dobra. Świetnie tam kile widzę, że są.
No, ale są. O, młotek.
No to świetnie.
No to cieszę.
O. Tu ktoś jest? Nie. A z kolei Belkubi oraz ten Miko cały, to oni grają z trójki, tam widzę, więc raczej do nas nie dołączą już.
Dobra.
Tak myślę, bo może to się zmienić.
No, na pewno.
Mi się to nagrywa?
Dobra.
O tak, nagrywa. Oj.
To ty strzelałeś, czy jakiś typ?
Przypadkowo.
Aha, nie, to powiedziałem, że jakiś typ.
Bo zminimalizowałem i zmaksymalizowałem.
Ej, co z taką do leczenia?
W harnasie 4 mam.
Okej. A czekaj, tu mogło być. Oj, masz.
No i ładnie. I mam teraz do pełna.
Wypijmy sobie to. O, dasz mi tą pompę?
Dobrze, już oddaję. Nie, bo ja myślałem, że nadal...
No wiem, bo ja często wyrzucam pompę, to mogło rzeczywiście tak myśleć, ale akurat nauczyłem się grać.
Ja też tak myślę z powodu częstego grania PM-ami.
No właśnie dlatego mówię, że mogłeś tak pomyśleć.
A czy jeszcze jest to podtrzymywane, to częste granie PM-ami?
Nie, już właśnie się przepompowałem, można powiedzieć.
A, już na stałe?
Ale chyba tak. Tylko jak są fajne pompy.
To fajnie. Ale myszka od komputera, czy prawdziwa?
Tak, bo tam znalazłem taką starą i kupiłem typy.
Już tam idę. Tylko jeżeli są mocni, to spokojnie. No i super. O, ja tam kogoś widzę. Idę go czym prędzej wyeliminować.
Ale nadal nie można przeszukiwać tych typów.
No.
Kiedyś można było ich przeszukiwać.
No wyłączyli rzeczywiście to.
Przeszukiwanie, ale to już na początku trzeciego rozdziału.
Biją się na 195.
Tam widzę to. Idę tym.
Przeładuj się. Tu jest launchpad.
Świetnie. Ja mam DMR-a, więc mogę z daleka też trochę ich powalić. On ma bardzo mało, świetnie. 100 mu z DMR-a zjechałem. Aż.
Dobra, zbieraj jakieś macy.
Ja tu na górze jestem. I tam chyba jeszcze jeden jest.
Okej. Weź sobie ten.
Jest jeszcze jeden, czy nie? Pytam, jest jeszcze...
Nie, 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 nie ma, nie ma, jest pusto. Weź sobie launchpada, tam masz launchpad zaznaczony i tu przyleć najwyżej, bo i tak musisz przylecieć.
Ale ja tu już jestem. Ja tu już jestem.
Może pozbieraj sobie lucik, bo ja mam full.
O. O, dlatego ten DMR tak bardzo ratuje mnie.
I tu jest jakieś kamehane chyba.
Nie ma już...
O, tu jest.
Już nie ma tych kamechanów.
Jak to nie, jak tutaj leży?
A co to jest?
Proszę, jest.
Jest? A, to zwrócili, a nie było przez długi czas.
Możesz je wziąć, jak masz taką wenę.
Nie, ja mówię, że nie było długi czas, a...
Ja wiem, że nie było, ale...
No to niedobrze, że dodali z powrotem. Jedna z najgorszych broni, moim zdaniem. Ostrożnie tam. Wow. Z daleka takim DMR-em to by naprawdę coś. Nie żyje. Świetnie.
O, koronkę miał. Kurde, taki bot miał.
Ale nie dostałem z niego killa.
Ale... No bo ja go zabiłem.
Aha! A bo ja go chwilę wcześniej musiałem trafić.
Ty, ale że taki bot miał koronkę?
Jest to możliwe. W jakimś meczu wygrał bot.
O kurde, czekaj, bo tu jest typ. Pomóż, pomóż, pomóż szybko. Tu jest obity. Dawaj, dawaj, strzelaj, strzelaj.
Idę, idę, idę.
Kurwa, za późno. Weź młotek.
Tle,
Weź młotek. Tuż pod nas. Harnaś. Dobra, zostaw jedną koronkę. Weź tą i podmień tą tutaj, podmień tą. Podmień tą koronkę, podmień.
już podmieniam.
I odwróć mnie szybko tutaj, proszę cię.
Już idę szybko, jak najszybciej.
Żebym miał koronkę. Ślizg. Dobra, dobra.
Oby starczyła tylko, nie wiem czy starczy.
Starczy, starczy, ja sobie zaznaczę tutaj. Dawaj, odradzaj tu od razu, kucnij.
Nawet się nie leczę od razu, już odradzam.
Dobra, kucnij tylko.
Wszystko tam zostawiam, nic nie biorę.
No. Dzięki tam. O kurde. Przeżyjesz?
Przeżyję.
Typy na wprost ciebie.
Dobra, trudno. Uciekł, nie zorientował się nawet.
Uciekł.
Ja się leczę z harnasiami.
Dobra.
A i mgiełką mam. Tu są małe osłonki.
Tu jeszcze jest skar.
Małe osłonki są tutaj, w tym miejscu, gdzie ja jestem. Polecam przyjść.
I już ja mam ten, ja mam... Gdzie jest mój skar? On wziął skara? Nie, tu jest skar, dobra.
I udało się koronkę wziąć.
Tak, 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 dziękuję ci bardzo.
No to świetnie udało się, bo akcję dronkiem.
Czekaj na mnie, czekaj, chodź tu, chodź tu.
Ja mam harnasie.
Chodź tu do mnie. Nie, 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 nie.
Tam małe osłonki były.
Dobra, ale na razie ten harnasie zostaw sobie na później.
Ale nie, chodziło, że przynajmniej byłoby do pełna, a tak to jednak tam ile?
Przeładuj wszystko. Dobra, dobra, zaraz ten.
60. Na później by było, no ale to mniejsza.
Wezmę misję.
17 kili łącznie mamy, nieźle.
Kurde, no bardzo dobry ten. Powiem ci.
Ja tam chciałem następnego z DMR-a walić, ale nie chciałem ryzykować z drugiej strony.
No nie, nie, ten.
Bo miałem mało tego.
Chodź pod... A tu jest śrubownica. Tu, dobra. Podnieśmy to. Podnoś to, ja tylko do tira wsiądę.
Dobrze?
Nie dało mi kewa, nie wiem czemu.
Nie wiem. Kogoś tu oznaczyło? Nie, nie oznaczyło nikogo. Bo ja mam to oznaczanie całe przy górze.
Wiem, wiem, ja też. Powinniśmy zdążyć ten.
Chyba damy radę podnieść.
Ty przeładowany jesteś?
Na maksa.
Dobra.
Dobra, schodzę stąd i po prostu ten
Dobra, do strefy.
jest. Ja nic nie biorę już stąd.
Ja biorę niebieskiego skara.
Okej. Mi musi zielony wystarczyć.
No mogłeś tam wziąć. Dobra, czajmy się tutaj.
Nie chciałem ryzykować.
I ty masz kamehane czy młotek?
Nie.
Chodź tu, chodź tu.
Ja mam Demera, Skara, strzelbę i orła.
A orła, kurde, to... Ja bym był za tym, żeby zamiast orła wziąć Kamehanę, bo orzeł w ostatniej strefie się chyba nie przyda.
Racja.
No, a tu jest przed nami ten. Ja to pójdę otworzyć.
To iść tam?
No, no, chodź, ja to pójdę otworzyć.
Dobra. Nikogo tu mi nie oznaczyło w okolicy.
Mi też. No. Masz tu Kamehanę. Oj, harnasie.
Super. Pięknie.
Apteczkę, użyj apteczkę, bo coś masz mało HP.
Spadłem.
Aha, dobra.
Bo szedłem w tą stronę i z dachu spadłem. Oby teraz nic tylko nie schrzanić, to będzie świetny mecz wtedy.
No, no, na spokojnie teraz, bez nerwów.
Tylko problem jest taki, że ja z Kamehamehy tak słabo umiem korzystać, ale może sobie dam radę.
No to będzie na ostatni ten, no.
O, ostatnia deska ratunku.
No taki ostatni strzał na tego ostatniego gościa. Ja wiem, gdzie jest następna strefa, więc to jest plus.
A, to spoko. A gdzie jest? Dobrze, to będę iść po prostu śladem.
Dobra, za mną, za mną, za mną. Chodź. Jak będą strzelać Kamehanę do nas, to uciekaj, gdzie popadnie gdzieś tam, wiesz? O!
Ale to nie do nas.
No wiem, gdzieś.
Niestety ludzie, słyszę, młotkami latają, czego też nie lubię.
No wiem, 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 wiem.
Widzę typa, przed nami jest typ. Ostrożnie. Widziałem tam.
Dawaj go, dawaj go.
Już strzelam.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. O kurde, spadaj, spadaj, spadaj.
Oznaczyło mi go.
Uciekaj, Mehink.
Już mnie nie widzi.
No, gościu we mnie szczelił tym kamę w dupę pchane.
Ja w niego nie trafiłem z kolei. Dajmy im się zabić. Myślę, że tak będzie dobrze.
Dobra, tak, tylko ja wyjdę do auta i będę siedzieć w aucie. O. Nie, nie, wyjdź, przysiądź się. O, idealnie.
Chciałem się przesiąść. Najlepiej na tylne miejsca w ogóle.
Dobra, tak, tak, tak.
Ja po prostu chciałem zmienić miejsce. To dlatego wszedłem do kierowcy.
O, jest przed... Nie, kurczak jest przed nami. Nie, tu jest gość.
O. Trochę dostał.
Jest.
Nie ma. Jeden, ostatni nam został. On tam jest. Walę do niego w takim razie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie jest? Jest przed nami. Naładuj kamehanę, naładuj kamehanę.
Przed nami. Już strzeliłem do niego z Kamehame.
To jeszcze raz strzel, jeszcze raz.
Jeszcze nie gotowy. 3. 2. Wiem, gdzie on jest teraz. Tu jest.
Strzelaj z kamehanę, strzelaj, strzelaj.
Nie udało się, trudno. On ma bardzo mało. Jest! Udało się.
Zabiłeś go, tak?
Tak, zabiłem go ze Skara.
O, on miał ten złoty młotek, o kurde. No, powiem ci, meczyk był srogi. O kurde, miałem 15 kili. Ty na pewno miałeś chyba 2, tak?
Miałem nawet 4.
O ty, no to pięknie zrobiliśmy.
5 asyst, 4 kile.
A ty asysty jedne. Ale dobra, ale no zwycięstwo, powiem ci, takie jak...
No i dużo mamy tych osiągnięć i jeszcze z koronką do tego.
No, a, bo koronki, no je, super. No, no to dajemy.
Nie no,
Dajemy gotowość czy do lobby?
Nie wiem, jak tam pasuje.
Daj gotowość od razu.
Dobrze. Dobrze, ale meczyk naprawdę... Uważam, że mecz ten był bardzo znakomity.
Ja też tak uważam, że ty oprócz tego mojego od upadku, podupadku jednego, to było super.
No, strzału. Myślę, że nawet on wleci jako jeden z filmów ten mecz.
O, no, to będzie super.